Witajcie, drogie pany, zapraszam Was na czytanie. No, już do końca tego lipca nie będę się rozrabiać, nie będę robić tygodniówek, tylko od razu przejdźmy już do końca tego miesiąca. Oczywiście, drogie panny, bierzcie to, co z Wami rezonuje, nie dopasowujcie do siebie na siłę. Zwróćcie uwagę na swój ascendent, księżyc, Wenus, jeśli chodzi o miłość i o związki, a także na wedyjski, czyli o jeden wstecz. Jak panna, to zwróćcie uwagę, już nagranie na lwa jest dane. Jak również zapraszam Was do polubień, do subskrypcji, jeśli pierwszy raz jesteście na moim kanale, a tym, którzy już są, dziękuję za obecność. Dzięki Wam mój kanał się rozwija, Szepty Duszy. Więc zobaczmy, jakie energie dla panien. Panny do końca tego miesiąca lipca. Tutaj zaraz pełnia 21 w Koziorożcu. Koziorożca już, aha, będę nagrywać, bo dopiero lwa, przepraszam, byka nagrałam. No to będzie ciekawie, prawda? Proszę, moc. Moc, siła, tak, jak powiedziałam, panny, zwróćcie uwagę na wedyjski, czyli o jeden wstecz. No, czyżby przeszłość się odezwała? Będziecie zostawieni na próbę, tak, właśnie. Tutaj jest chyba wystawienie, los Was wystawi na próbę. Z tego powodu mogą powstać konflikty pod względem stabilizacji, a tym bardziej jeśli w tym udział biorą dzieci i królowa różdżek. Widzicie energię lwa. Tak, drogie panny. Rydwan, działania, działania jak nic. I król różdżek. Widzicie? Zawziętość, upór, dwie osoby o takiej samej energii. Król różdżek, on zawzięty, wie czego chce, z pasją, z namiętnością, z magnetycznym przyciąganiem będzie dążył do celu, tak samo jak i ona, królowa różdżek. To kobieta o charyzmatycznym usposobieniu, która zdobywa wszystko. Wszystko. Proszę, w tle siódemka mieczy. Uwaga, nie oszukiwać siebie i też nie dać się nikomu oszukać. To jest energia półprawdy. Trzy miecze, zdrady. Zdrady, zawiść, tak, karta sądu, jakieś zdrady wyjdą na wierzch. To mogą być sprawy sądowe, rozwodowe, a tym bardziej cesarz, jeśli to jest małżeństwo. Cesarz to też zodiakalny baran, tak? Ale tutaj jest jakieś małżeństwo, bo coś w tajemnicy ten cesarz ukrywał, tak? Aha, a tym bardziej manipulacja, jeszcze karta diabła, manipulacje, różne używki i to już w końcu odejdzie do przeszłości. Mhm. Tak, poprzez zatracenie się w przyjemnościach. Karty nie kłamią. Karty nie kłamią. Trzy miecze.
To jest zdrada, to jest po prostu zawiść, tak? Strata, żal, smutek. Wy tutaj, drogie panny, karta mocy, karta siły, karta, jak pokazuje lwa, to jest zrównoważenie własnej energii, nie dać się też sprowokować, tak? Nie kierować się złością, zrównoważyć swoją energię ducha, rozumu i tym bardziej uczuć, tak? Nie kierować się agresją, bo to jest karta też i agresji, karta siły, karta chęci, żądzy zdobycia. A tym bardziej jeśli chodzi o sprawy związane z przeszłością, bo tu właśnie przeszłość powraca, różne sprawy związane. Pokażę Wam. To jest też, tam jest pokazane, że to jest przyjemność, ale to jest zatracanie się w przyjemnościach lub takie wspominanie tego, co było, tak? Lub osoby, bo tutaj jest pokazany konflikt. Tu jest pokazany konflikt, wewnętrzna walka lub walka z kimś, być może właśnie z tym królem różdżek, tak? Bo to być może walka właśnie w tym, co negatywach. To jest karta słońca, to są karty dzieci i to jest karta stabilizacji domu, dzieci, rodziny. A tu ta para się bije i tu będzie załatwiane sprawy urzędowe, prawne, sprawy rodzinne. Dlaczego ta karta mocy? Zaraz dopowiemy i się wszystkiego dowiemy. Drogie panny, dlaczego karta mocy? Dlaczego karta mocy? Bo tu wieża i walka o siebie, postawienie jasno granic. Też nie dać narzucać sobie czyichś schematów do własnych działań, tak? Bo tutaj mogą zajść konflikty, walka. I to odejdzie do przeszłości. To musi po prostu coś nie było stabilnego tutaj, jak już tutaj wcześniej pokazywałam Wam w tych kartach, jakieś kłamstwa, coś może wyjść na jaw w sprawach urzędowych, prawnych, finansowych, tak? Bo tutaj coś, wy chcecie coś zbudować, coś nowego. Tak, rozpocząć nową drogę, tak? Ale tu jest odwrócona. <clears throat> Nie wiem, czy ta piątka mieczy mi się odwróciła. To jest konflikt, tak? Walka o stabilizację, o dom, o dzieci i o rodzinę. I tu jest zbieranie informacji, dowiadywanie się, uwaga na bojki, na fałszywe informacje, na fałszywych ludzi. I widzicie, po raz kolejny karta mocy. Zrównoważyć energię, nie dać się nikomu złamać, nie dać się po prostu właśnie takiej energii zawodu, nie dać się poddać, tak, bo też energia smutku, tak, coś się już wydarzyło i tego już nie cofniemy. I dlatego jest ta karta wieży, że coś, co było budowane na niestabilnych podstawach, musiało odejść, dlatego jest ten żal, smutek, być może nawet i stany depresyjne. Nie dać się takiej energii. Zaraz dopowiemy tą szóstkę pucharów. Dlaczego jest ta szóstka pucharów? Drogie panny.
Szóstka buław. Ktoś z przeszłości, czy to jest jakaś wygrana, jakieś kierowanie się ego, ktoś będzie się cieszył jakąś wygraną, tylko że ta wygrana taka jest tak niespełna pełna ta wygrana, tak? Bo to jest jakby takie pochopne cieszenie się, obnoszenie się jakąś wygraną, tak? By ktoś mógł sobie spełnić swoje marzenia. I to jest energia po raz kolejny zdrady, jakieś świętowania tego. I to jest król mieczy, czyli jakieś sprawy urzędowe, prawne. Bo tu jakieś straty z przeszłości pod względem urzędowym, tak? A tym bardziej w karcie arcykapłanki coś o czymś, o czym nie wiedzieliśmy, że jakaś konflikt się rozpoczął, jakiś konflikt był, no i ktoś chce zbudować coś nowego za naszymi plecami, tylko że tutaj wszystko było robione po kryjomu, w niewiedzy. I dlatego ten konflikt po raz kolejny, tutaj właśnie, jak wcześniej pokazałam, też jest energia lwa, buławowa, tak? A to jest wewnętrzny konflikt, jak i z kimś konflikt. Zobaczymy, dlaczego jest ta właśnie piątka buław. Tutaj mogą być sprawy urzędowe, prawne, finansowe i tu właśnie czeka wygrana z przeszłością. Tutaj jest wygrana po prostu z tą przeszłością, z którą walczycie. Lub ta przeszłość, która do Was powróci, tak? To mogą być też i sprawy sądowe, rozwodowe. No, bo tu odwrócona, tak? Wyjście z energii wisielca, bo to jest wisielec, tak? Energia wisielca. Tutaj jeszcze karta mi się odwróciła, tak? Czwórka mieczy, to jest rehabilitacja, to jest wyjście z choroby, energia uleczenia, ładowania sił. Wy wychodzicie, bo tak to by było, że wy potrzebujecie odpoczynku, a wy wychodzicie z tej energii odpoczynku. Wy już macie siłę, jesteście gotowi do walki, wyciągacie te miecze, idziecie walczyć o swoje. No i tu jest pokazane świętowanie, albo też i walka o to, że zostaliście zdradzeni, tak? A tym bardziej król buław. Tu król buław właśnie z takim też i człowiekiem możecie walczyć, tak? Bo ta osoba może wam nie była wierna. I tu karta słońca, bo to jest stabilizacja, dom, dzieci, rodzina. Ta karta słońca też jest i spełnienie marzeń. Dlaczego? To jest karta szczęścia, to jest jedna z najpiękniejszych kart w tarocie, z dużych arkanów. Dlaczego? Dlaczego karta słońca? Drogie panny. Szóstka pentakli, bo brak równowagi w braniu i w dawaniu. Wy chcecie spełnić swoje marzenia, chcecie rozpocząć coś nowego, nowe projekty, podpisywanie umów. Tutaj właśnie na co uważać? Uważać, tak, bo tutaj będzie coś robione nie fair lub możecie zostać oszukani, tak? Ktoś od was chce, no to coś jest, powinno być w zamian, tak? Jeśli wy coś dajecie, to tak samo wzajemnie oczekiwać czegoś tak samo musicie. A tutaj co jest pokazane? Odwrócony księżyc, czyli coś jest przed wami ukryte, tajemnica. Tajemnica kłamstwa, tak? I przez to wy dźwigacie zbyt wiele na siebie. O właśnie, jeszcze rycerz kielichów.
Z taką osobą, król kielichów, to jest pozostawienie, odpłynięcie od tej osoby. Żeby to już jest zakończenie jakiegoś etapu, bo tutaj brak równowagi w braniu i w dawaniu. Ktoś może was oszukiwał, robi coś w tajemnicy, zbyt wiele wziął na siebie, a tutaj ten druga osoba sobie szalała. Sobie szalała po prostu z kwiatka na kwiatek, tak? No i proszę, z koła fortuny. Koło fortuny, czyli to jest po prostu pisane z los, jak mówiłam. Wybór drogi, bo co? Bo tutaj były jakieś oszustwa, co już wcześniej było pokazane. I brak równowagi właśnie w braniu i w dawaniu. No, bo ktoś, wy o czymś nie widzieliście. Być może coś zostało przed wami ukryte, jeśli chodzi o kwestie pieniędzy, o kwestie materialne. Ktoś przed wami coś ukrywał i być może teraz to wyjdzie na jaw w sprawach sądowych. A tu, jako królowa buław, jesteście przedstawieni, tak? Kobieta, która ona nie da sobą manipulować, która walczy o swoje, tak? Która przede wszystkim z uporem dąży do swoich celów. A równie dobrze i przyciąga swoją osobowością. Jak ona przechodzi, to każdy na nią zwraca uwagę. Nie ma tak, żeby przeszła obok i żeby nikt jej nie zauważył. Ona jest o takim usposobieniu charyzmatycznym i też przyciągającym jak magnes. Zobaczymy, dlaczego ta królowa buław. Tak, bo to jest zakończenie jakiegoś etapu. Czwórka buław to jest awans, być może i w pracy, zdobywanie własnych celów, to też i stabilizacja, odpoczynek, świętowanie, jak i wygrana czegoś, tak, osiągnięcie jakichś celów, zakończenie jakiegoś etapu, spokój, radość, a tak samo i otwarcie się na miłość. Królowa buław to też karta kochanki, jak i tak samo i jej czarownicy. <laughs> No ale to może być planowany jakiś wyjazd, bo to jest pokazany rydwan i to jest trójka mieczy. Też być może ktoś wyjechać ze swoją ukochaną osobą i po raz kolejny pokazuje się szóstka buław, tak? Szóstka, przepraszam, kielichów. Czyli to jest wygrana, być może właśnie z przeszłością, pożegnanie tego, czego Wam już nie służyło. Proszę, bo to jest energia świętowania i obsadzenia się na tym, co już się zdobyło. Tak, co przedstawia właśnie też i dziewiątka pentakli, a dziewiątka pentakli to nie to, bo mam, bo mam, tak, ale to nie jest to, co powinna mieć, a to jest to, co powinno być. Dziesiątka dysków, to jest pełna stabilizacja pod względem materialnym i finansowym. Zobaczymy. <clears throat> Tutaj czwórka buław, to może być równie dobrze i wiadomość o zbliżającej się, o ciąży, o narodzinach dziecka, zaręczyny, świętowanie jakiegoś rodzinnego, nie wiem, jakichś właśnie okazjonalnych właśnie takich sytuacji, tak, w rodzinie jakaś Sytuacja taka się może się wydarzyć. No, rycerz buław. No, tutaj ktoś będzie dużo gadał, a mało robił, bo to jest rycerz mieczy, tak? Ktoś będzie chciał, to jest elastyczność też po części, ale rycerz buław to jest osoba o takim ognistym usposobieniu. Tu by chciała, tam by chciała, wszędzie jest jej pełno, dużo gada, mało robi. Taki słomiany zapał. Osoba o takim słomianym zapale. Jeśli ktoś do Was przyjdzie z taką ofertą, tak, wyjdzie do Was, uważać, uważać, bo Wy jesteście dla nich tylko jedną z opcji do wyboru, tak? A tym bardziej jeśli do Was wyjdzie z propozycją budowy stałego związku. Być może ta osoba też być z przeszłości. No, bo to jest pokazane w Trójce Pentakli. Propozycja budowy czegoś nowego wraz z uczuciami. I to jest paź kielichów. Czyli to jest świeże, ale to jest zarazem energia manipulacji. Także bądźcie jak ta cesarzowa, bo tutaj pokazuje się cesarzowa, która już ma rodzinę. To jest matka, to jest żona, tak, która ma już rodzinę, a tu jednak przychodzi ktoś o jakiejś takiej, no właśnie, niestałej energii. Przemyśleć, w karcie pustelnika przemyśleć swoje działania, bo tutaj jest energia kłamstwa, zdrady, a tak samo i strat materialnych. Dlatego nie dać się oszukać. Jeszcze odwrócony diabeł. Odwrócony diabeł to są wszystkiego rodzaju toksyczne energie. To już są manipulacje, energie seksualne, ale też i tych samych i płci, tak? Dlatego uważajcie, drogie panny, z kim i z czym macie do czynienia i kogo wpuszczacie do swojego życia. I tu jest karta w wyniku, karta rady Rydwan. To jest działanie, to jest podróż, to jest załatwianie spraw rodzinnych, tak? Tylko że tutaj w tym rydwanie widzicie, te dwa konie, one w każdą inną stronę. Każdy w swoją stronę idzie. I tu, jak ten królowa różek i ten król różek, każdy w swoją stronę uderza. Każdy w swoją stronę uderza. Ich się nie da zjednać. Tutaj nie ma energii pojednania. Tak, po raz kolejny królowa buław. Czyli królowa buław, ty dążysz w swoją stronę, działasz, załatwiasz sprawy urzędowe, prawne lub z taką kobietą. I pożegnanie przeszłości, pożegnanie tego, co jest to, co nie służy, to jest odpłynięcie, załatwianie spraw, już do końca zamknięcie tego rozdziału, tak, dla spełnienia własnych marzeń, własnych celów. Dlaczego król różdżek? Dlaczego król różdżek?
Dlaczego ten król różdżek? O, bo tu są osoby trzecie, być może i karta gwiazdy, karta wodnika. Z taką osobą możecie mieć do czynienia właśnie lub ta osoba, tutaj jest karta też i gwiazdy wodnika w negatywach, tak, na co uważać. I tu jest po raz kolejny. To może być energia wodnika, ale też osoby trzecie, które biorą w tym udział i mają wpływ właśnie na podejmowanie decyzji tego też człowieka. Co już powiedziałam. I to jest ukryte. To jest ukryte i wy o tym nie wiecie. No i to jest komunikacja działania w tym kierunku. Uważajcie, bo tu, no, tutaj to, co jest robione w tajemnicy, może was dobić i to jest zranienie. Dlatego, no, to jest spisane po prostu z losu. I tu będzie konflikt, walka i to musiało, i to się być może się wyda. Jeszcze jedną kartę rady Wam dam. Ta osoba z osobą jakąś w tajemnicy, być może z osobą spod znaku wodnika, lub to jest energia tej osoby, będzie chciała zbudować coś nowego, po kryjomu, bez Waszej wiedzy. I widzicie, po raz kolejny. Po raz kolejny rydwan. Tu jest rydwan, tu jest rydwan. Działać, kierować się z miłością samej do siebie. Nie poświęcać się dla kogoś, tak? Jeśli ktoś do Was wyjdzie z uczuciami, bo ta osoba, no rycerz mieczy, o, ta osoba jest o prostackim usposobieniu, ma język cięty. Ma język cięty, nie zastanowi się, zanim coś powie. I ta osoba do Was nie jest do Was nastawiona uczuciowo. Chociaż tutaj pokazuje się as buław, tak? As buław. No tylko może być jedynie energia pożądania, ale ta osoba pod względem finansów nie jest oszczędna, wręcz rozrzutna. No tutaj jeszcze rysuje się zodiakalna waga, tak? Królowa kielichów, ta osoba, z tą osobą możecie mieć do czynienia lub z tą osobą z przeszłości, bo to jest osoba z przeszłości. Tutaj jest budowanie czegoś nowego. Albo panna, albo waga, lub to wy po prostu będziecie chcieli zbudować coś lub dowiecie się, że ta osoba z taką też i osobą rozpoczyna coś nowego. Dlatego wy, to jest wasza energia, byście przeszli do działań. Przepraszam, ale w tej chwili się burza chyba zbliża, deszcz pada, wiatr wieje, no to zaraz się zacznie. To jest energia waszego działania, tak? Ruszać do przodu, nie bać się jak ta królowa buław, odważnie brać się do roboty, załatwiać to, co jest dla was najważniejsze i po prostu uwierzyć we własne możliwości. Czego Wam serdecznie życzę i trzymam za Was kciuki. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do kolejnych czytań.